Witajcie, roślinne świry. Dzisiaj porozmawiamy na niezwykle fascynujący temat, czyli o hormonach roślinnych. Możecie powiedzieć, ok, to jest ciekawy film, ale na moją uprawę roślin to w ogóle nie ma żadnego wpływu. I tutaj się mylicie, ponieważ część z tych hormonów można bez problemu kupić i regulować to, w jaki sposób wasze rośliny rosną, żyją, kwitną.
You don't have to buy me flowers. I don't need no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you.
Procesy wzrostu, różnicowania i rozwoju, ruchy roślin, fotosynteza, oddychanie, transport i dystrybucja substancji pokarmowych są regulowane m.in. przez hormony. Jak widzicie, hormony w życiu roślin są tak samo ważne jak hormony w życiu ludzi. Warunkiem zaliczenia związku do grupy hormonów jest zróżnicowanie reakcji rośliny na zmieniające się ich stężenie i aktywność w zakresie bardzo niskich stężeń. I do hormonów zaliczamy auksyny, gibereliny, cytokininy, kwas abscysynowy, kwas jasmonowy i etylen. A ostatnio do hormonów są zaliczane brasinosteroidy i pochodne karotenoidów i najtrudniejsze słowo strigolaktony. Był taki czas, gdy znano tylko funkcję hormonów w aspekcie ich oddziaływania na wzrost roślin. I wtedy auksyny, gibereliny i cytokininy nazywano stymulatorami, a kwas abscysynowy, kwas jasmonowy i etylen nazywano inhibitorami wzrostu. Ale badania z końca ubiegłego wieku i początku obecnego doprowadziły jednak do wniosku, że taki podział nie jest słuszny, bo od dawna znany jest fakt hamowania wzrostu nawet przez auksyny czy cytokininy. I teraz przejdźmy sobie szybko przez te wszystkie hormony i opowiem Wam, w jaki sposób one wpływają na rośliny. Zaczynamy od auksyn, bo to jest jedna z lepiej poznanych grup hormonów. W roślinach najczęściej występuje kwas indilo-3-octowy, ono ma oznaczenie IAA i również do naturalnych auksyn zaliczamy kwas indilo-3-masłowy i to ma oznaczenie IBA. I ten hormon dawniej traktowany był jak syntetyczna auksyna niewystępująca w roślinach. Głównym miejscem syntezy auksyn jest wierzchołek wzrostu, młode liście i organy reproduktywne, na przykład nasiona. Auksyny przemieszczają się w roślinach polarnie, od morfologicznego wierzchołka do morfologicznej podstawy, czyli bazy petalnie. Najbardziej typową funkcją auksyn jest regulacja wzrostu elongacyjnego komórki poprzez zwiększenie Plastyczności komórkowej, co ułatwia jej rozciąganie, a to jest konieczne w czasie wzrostu komórek i pobierania wody. Ale auksyny nie regulują tylko procesu wzrostu, jak kiedyś przypuszczano. Obecnie wiadomo, że auksyny współdziałają z innymi hormonami i na przykład wpływają na syntezę etylenu, a etylen wpływa na syntezę auksyn. W niektórych przypadkach auksyny są antagonistą cytokinin i współdziałają z tymi nowymi grupami hormonów, czyli brasinosteroidami i strigolaktonami. I to, co może Was tak naprawdę najbardziej zainteresować, to to, że auksyny są hormonami stymulującymi wzrost korzeni. I właśnie dlatego powszechnie w ukorzeniaczach możemy znaleźć syntetyczne auksyny. Kolejna grupa hormonów, gibereliny. To jest bardzo liczna grupa, w której rozpoznano ponad 130 różnych substancji o zbliżonej strukturze chemicznej, ale nie we wszystkich udało się odkryć, jaką mają funkcję, a aktywność biologiczną wykazano dla stosunkowo małej liczby. W praktyce ogrodniczej i roślinnej, to co jest dla nas ważne, najczęściej stosowany jest gibreskol. Gibereliny stymulują wydłużanie się, czyli wzrost elongacyjny pędów, łodyg, ogonków liściowych czy osi kwiatostanowej. Ponadto uczestniczą w regulacji zakwitania roślin. Miejscem biosyntezy są głównie korzenie i organy reproduktywne. W przypadku niektórych gatunków te hormony zastosowane w okresie zimy przyspieszają zakończenie spoczynku lub nawet go przerywają. I tutaj idealnym przykładem są storczyki. Gibereliny ułatwiają kiełkowanie nasion i stymulują syntezę amylaz. Jeżeli interesujecie się storczykami, to powinniście zwrócić uwagę właśnie na ten hormon i tak jak powiedziałam, nie ma problemu, żeby go kupić. Oczywiście nie w Castoramie czy w Leroy, ale w specjalistycznych sklepach przez internet bez problemu kupicie. Kolejna grupa hormonów, cytokininy. I to też jest grupa hormonów, która jest dla nas bardzo ważna, ponieważ wpływają na wzrost i rozwój, a szczególnie na stymulację podziałów komórkowych, uczestniczą w kiełkowaniu nasion, regulacji pobierania i metabolizmu azotanów w rytmie dobowym, hamowaniu starzenia się liści, a pośrednio również w transporcie asymilantów. Cytokininy syntezowane są głównie w korzeniach, organach reproduktywnych i młodych liściach. W doświadczeniach i w ogrodnictwie stosuje się najczęściej syntetyczne cytokininy, kinetynę i benzyloadeninę. Ich funkcja polega na hamowaniu procesów starzenia się liści, kwiatów i innych organów. Cytokininy w niektórych przypadkach wykazują antagonistyczne współdziałanie z auksynami. Dotyczy to na przykład powstawania korzeni bocznych stymulowanych przez auksyny, a hamowanych przez cytokininy. I taka ciekawostka, rośliny, mutanty, które są pozbawione w swoim organizmie i auksyn, i cytokinin, nie są w stanie żyć. To są wady letalne. Przechodzimy do kolejnego hormonu, kwas Abscysynowy. Jest to hormon występujący w podwyższonym stężeniu w czasie stresów i spoczynku roślin. On na ogół hamuje wzrost roślin i przyspiesza procesy starzenia się organów i całej rośliny. Stymuluje również zamykanie się szparek. Synteza tego hormonu odbywa się głównie w korzeniach, starych liściach i organach reproduktywnych. I w przypadku różnych czynników, które mogą być stresujące dla rośliny, na przykład susza, mróz, czy chłód, czy przemarznięcie, ale również przegrzanie, następuje gwałtowny wzrost zawartości tego hormonu, który indukuje ekspresję genów warunkujących syntezę białek stresowych. I dlatego właśnie ten hormon nazywany jest czasem hormonem alarmowym lub stresowym. Kolejny hormon roślinny, etylen. To ważna substancja sygnałowa, bo jest inhibitorem wzrostu i stymuluje procesy starzenia i opadania liści, kwiatów, owoców. Synteza etylenu nasila się w starzejących się organach, np. w ciętych kwiatach czy przechowywanych owocach i powoduje u wielu gatunków roślin wzrost intensywności oddychania, nazywanego oddychaniem klimakterycznym. Synteza etylenu odbywa się w każdej komórce i powstaje on w warunkach beztlenowych. Kolejna ważna i logiczna informacja jest taka, że etylen powoduje hamowanie syntezy auksyn, a podwyższony poziom kwasu, o którym Wam mówiłam, IAA, powoduje syntezę etylenu. Przechodzimy do kwasu jasmonowego. Ten kwas i jego estry metylowe uczestniczą w regulacji procesów zapładniania, determinacji płci, wzrostu i wydłużania korzeni i dojrzewania owoców. Kwas jasmonowy ma też specyficzną rolę i polega ona na indukcji ekspresji genów obrony w warunkach ataku patogenów i szkodników oraz uszkodzeń mechanicznych. Jasmoniany są jakby takim przełącznikiem zmian w metabolizmie roślinnym i roślina wtedy przełącza się na obronę kosztem wzrostu. Kwas jasmonowy i jego pochodne są hormonami, których funkcja jest w wielu aspektach zbliżona do kwasu abscysynowego. Bardzo trudne są te nazwy. Jasmoniany przyspieszają również starzenie się organów i w niekorzystnych warunkach środowiska gromadzą się w roślinach w stosunkowo dużych ilościach. Przechodzimy do dwóch ostatnich grup hormonów, tych nowych z najtrudniejszymi nazwami, czyli na początek brasinosteroidy, brasinosteroidy, brasinosteroidy. Tak jak powiedziałam, to jest nowa grupa hormonów i pochodnych steroidów. Brasinosteroidy stymulują podziały komórkowe, różnicowanie tkanek waskularnych, a w interakcji z kwasem abscysynowym, chyba kwas abscysynowy to jest jednak dla mnie najtrudniejsze słowo, <laughs> Więc w interakcji z kwasem abscysynowym zwiększają odporność rośliny na stres. I ostatnia, bardzo ciekawa grupa hormonów, czyli strigolaktony. Strigolaktony. Strigolaktony, powiedziałam za pierwszym razem, strigolaktony. To jest najmłodsza grupa hormonów roślinnych, bo dopiero na początku XXI wieku została dołączona do hormonów. Te związki były znane już od bardzo dawna, ale w ogóle nie były prowadzone na ich temat żadne badania. Są pochodnymi karotenoidów i są syntetyzowane w korzeniach. Stymulują ich wzrost i stopień rozgałęzienia. Te hormony są wydzielane do ryzosfery w czasie agresji różnego typu patogenów i pasożytów. Co ciekawe, wpływają na wzrost organizmów żyjących w glebie, między innymi grzybów mikoryzowych. I właśnie podczas tych badań na początku XXI wieku okazało się, że strigolaktony są moderatorami wzrostu roślin, wpływają na kształtowanie architektury pędu. Ładna nazwa. A to chodzi o to, że mogą hamować powstawanie pędów bocznych w różnych gatunkach roślin. Funkcje strigolaktonów wiążą się z od bardzo dawna badanym i nie do końca wyjaśnionym procesem korelacji wzrostowych, a przede wszystkim dominacji wierzchołkowej, która w uprawie wielu gatunków roślin ozdobnych ma kluczową rolę. Strigolaktony współdziałają z innymi hormonami, głównie z auksynami, cytokininami i kwasem abscysynowym. Po obcięciu stożka wzrostu, czyli pędu głównego, ilość cytokinin rośnie. Obniża się w pędzie zawartość auksyn, co stymuluje roślinę do rozkrzewiania się. I te zmiany ilości auksyn i cytokinin po obcięciu stożka wzrostu ściśle wiążą się z poziomem strigolaktonów. Czyli auksyny i strigolaktony hamują wzrost pąków bocznych i przy niższym stężeniu auksyn obserwowano zmniejszenie zawartości strigolaktonów, ponieważ według badań wydaje się, że strigolaktony wpływają na lokalny transport auksyn. Po usunięciu stożka wzrostu, gdy zmniejsza się zawartość auksyn, w konsekwencji następuje również zmniejszenie się ilości strigolaktonów. I w takich warunkach pąki boczne, które wtedy są zwolnione od zahamowania wzrostu, wybijają. Prowadzi to do rozkrzewienia pędu, czyli zmiany struktury rośliny. Jak widzicie, strigolaktony odgrywają niesamowicie ważną rolę w regulacji wzrostu rośliny. I to już jest koniec, przeszliśmy przez wszystkie hormony. Mam nadzieję, że ktoś z Was dotarł do tego miejsca i teraz trochę lepiej rozumie, co się dzieje w naszych roślinach. Ja, szykując się do tego odcinka, nabrałam ochoty na pewne eksperymenty na moich storczykach. Zobaczymy, co mi wyjdzie. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Was zaciekawił, przypadł Wam do gustu, może dowiedzieliście się czegoś nowego. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku plantmasowym już jutro. Pa!